Dlaczego jeśli chodzi o opiekę nad dziećmi innych ludzi, to zawsze musimy robić to my?
W tym tempie zdecydowanie nie chcę dzieci. Powiem tak, będę bezdzietny.
Najpierw w ogóle znajdź kogoś, kto chciałby się z tobą ożenić i mieć dzieci, a potem pomyśl o tym.
O tak, ktoś będzie miał szczęście.
No ale co, jest w porządku. Wszystko, co musimy zrobić, to spędzić z dziewczynką pięć minut, zanim przyjdzie jej mama.
Mam nadzieję, że mama przyjdzie jak najszybciej.
A gdzie się tak spieszysz?
Może twoja ukochana czeka?
Tak, ma na imię Dota i nie wybaczy mi, jeśli nie zagram z nią kilku rund.
Dobra, dzwonimy. No wreszcie! Tak tu stoicie i gadacie, nie wchodzicie. Twoja mama poprosiła nas, abyśmy posiedzieli z tobą, aż przyjdzie twoja niania.
Tak więc nie przyzwyczajaj się do nas, zaraz spadamy.
To się okaże. Zobaczymy. A, a jak ci się podoba twoja niania? Nie wiem.
No ale jak to?
Jeszcze jej nie widziałam. Ta niania przychodzi do mnie pierwszy raz.
A co się stało z ostatnią?
Od mamy słyszałam, że poprzednia niania przeżuwała jedzenie dziecku i zakrztusiła się kawałkiem ryby. Zabrała ją karetka, a dalsze jej losy są absolutnie nieznane. Nie potrzebuję niani. Jestem już dorosła.
No co ty, nawet Żenia potrzebuje niani. Nie potrafi nawet sam zawiązać sznurowadeł.
Po prostu nie wydaje mi się to racjonalne.
Ogólnie zostawię nianię dla was. Albo was dla niani. Jak tam sobie wolicie. Co to miało być?
Zwykły dziecięcy psychol. Teraz przyjdzie niania, opiszemy jej sytuację i pójdziemy sobie.
Tak, niech sama sobie radzi z tą dziewczynką. Szukanie jej po całym domu nie należy do naszych obowiązków.
Dzień dobry, moje słodkie, małe, śliczne kociaki! Koci, koci!
O, widzę, że jesteś pozytywną kobietą.
A kto tu jest takim małym, słodziutkim muffinkiem? Masz, zjedz sobie cukiereczka.
Już ją lubię.
Po raz pierwszy nazwano cię małym.
A was trójka? Dziwne. Mama powiedziała, że jest jedno dziecko. No nic, będziemy się świetnie bawić.
Powinniśmy jej powiedzieć, że się pomyliła.
Daj spokój, po co? Po raz pierwszy ktoś zaopiekuje się nami za darmo.
Zgadzam się, nawet moja mama już nie chce gotować dla mnie za darmo.
Otóż to, zostajemy.
Baczność, gówniarze!
To nietypowe powitanie.
Cisza! Kto tu jest taki gadatliwy? Pięć pompek!
Przepraszam, proszę.
Powiedziałam pięć pompek, szybko! Raz, dwa, Trzy! Będziesz mówił tylko na mój rozkaz! Nauczę cię szanować dyscyplinę! Ulepię cię jak z gliny! A teraz bądź cicho i rób co ci każę!
Milcz, jeśli chcesz żyć.
Co? Jak wasza matka radzi sobie z matematyką? Mówiła, że będzie jedno dziecko, a nie trójka! No ale nic! Nieważne! Łatwiej jest zorganizować dyscyplinę w zespole! Radziłam sobie z większymi idiotami! Ja was nauczę dobrego wychowania! No co? Chcesz być zdrowy tak jak ptaszki? To zjedz sobie talerz kaszki!
Bardzo mi przykro, ale ta owsianka naprawdę wygląda, jakby już ją ktoś przedtem zjadł.
I na dodatek więcej niż jeden raz. Naprawdę? Przepraszam, moje małe, słodkie, śliczne kociaczki! Za te pomyje, które wam podałam do stołu, zwolnić mnie za to to mało. Powinni mnie za to skazać! Ale ja naprawdę nie wiem, co wam zrobić na lunch.
Ech, szkoda, że tak się skończyło z owsianką. No ale możesz zamówić nam pizzę na przykład.
Pizza? O czym ty mówisz? To jest takie szkodliwe. Mama kazała podawać wam zdrową żywność.
Ale my jej o tym nie powiemy.
No dobrze, nie zawsze musimy tak zdrowo jeść. Czasami można sobie pozwolić, bo inaczej od jedzenia tych warzyw sami się staniecie jak warzywa. Zamówię teraz pizzę. Jaka wam się podoba? Z mięsem czy z serem?
Mięsna.
Serowa.
Nie, lepiej z owocami morza.
Oj, króliczki, nie kłóćcie się. Zamówię trzy różne. Wszyscy będą szczęśliwi. Idźcie do swojego pokoju, a ja wszystko przyniosę.
A możemy jeść na łóżku?
A czy ktoś się o tym dowie?
Uff, ta kobieta podoba mi się coraz bardziej. Powiedziałbym nawet, że ją uwielbiam.
Za dyscyplinę! Za ojczyznę! Za mnie! Ta, co to jest? Czy potrafisz tylko otwierać gębę, żeby nabijać się ze starszych? Już ja cię nauczę szacunku do starszych!
Jak to w ogóle można jeść?
To nawet nie jest słone.
Moim następnym krokiem jest doprowadzenie was do łez! I wiecie co? Posolicie to swoimi łzami! Co za dzieci, nic im się nie podoba! Żreć to! Mm-mm. Och tak? No co, sami zjecie, czy potrzebujecie do tego mojej pomocy?
Nie, nie sami.
Mmm, pyszne!
I wcale nie jest gorzkie.
Tak, i w ogóle nie mam odruchu wymiotnego. To jest pyszne!
Co się stało, moje ukochane dzieci? Potrzebujecie czegoś? Głodni? Chcecie spać? Czy mam zrobić masaż stóp?
Nie, dziękuję. Zjedliśmy już lunch, ale wciąż czegoś brakuje.
Czego? Pizza była niesmaczna? Zaraz zadzwonię do firmy dostawczej i napiszę im taką opinię, że jutro zbankrutują!
Nie, pizza była pyszna, ale potrzebujemy też czegoś słodkiego.
Coś przekąsić, że tak powiem.
Co ja robię? No naprawdę! Zaraz biegnę do sklepu. Tam co prawda słońce pali, jest pięćdziesiąt stopni, ale nic, pragnienie dzieci jest dla mnie obowiązkiem. Ma być czekolada czy żelki? O czym ja mówię? Wezmę to i to.
A few moments later.
A proszę bardzo. Ale zabawna sytuacja wydarzyła się w sklepie. Skończyły mi się pieniądze, więc wzięłam kredyt. No i co? A co ja będę wam żałować?
O, super. Nie wydaje mi się to w ogóle wiarygodne, ale niech będzie.
To nie życie, to raj!
Przepraszam.
Czego chcesz? Czy skończyliście już sortować moje zdjęcia z dzieciństwa według kategorii?
Nie, nadal sortujemy.
Zatrzymaliśmy się w kategorii zdjęcia z kartkiem na głowie.
Więc po co mi tutaj przychodzicie? Czego chcecie?
Niestety, jesteśmy przyzwyczajeni, że mama pozwala nam zjeść coś słodkiego po obiedzie. Więc może...
No właśnie, tak myślałam, że czegoś brakowało. Widzicie? A wy mówiliście, nie pozwoli, nie pozwoli.
Wychodzi na to, że nie jest taka zła.
A few moments later.
Przynajmniej jesteście użyteczni.
Właściwie niedokładnie to mieliśmy na myśli, mówiąc o słodyczach.
Więc co miałaś na myśli, sługo?
A kto tu jest sługą?
Otóż my, Bogdan.
Tak, dzieciaki, leniuchowanie leniuchowaniem, ale trzeba też robić pożyteczne rzeczy. Macie mnóstwo zadań domowych na jutro.
A po co w ogóle chodzić do szkoły i odrabiać zadania?
Co ty masz na myśli? Potrzebujecie, żeby być mądrym, znaleźć dobrą pracę. Dla Nicole to nie jest konieczne. Wyjdzie za bogatego mężczyznę i tyle. Życie się ułoży. Jesteście mężczyznami, potrzebujecie tego.
Ej, to dyskryminacja ze względu na płeć. Twarzą w twarz. A może też wyjdę za kogoś bogatego?
To nie zadziała. Po tygodniu z tobą będzie biedniejsza. Nie zdoła cię wyżywić.
Chodźcie, usiądźmy teraz przy stole. Pomogę wam zrobić wszystko, a potem odpoczniecie.
Naprawdę nam pomożesz?
Oczywiście! Ja w szkole byłam bardzo zdolna, a moje zdjęcie zawsze było na tablicy honorowej. Co prawda moi koledzy dorysowywali mi wąsy. Musiałam zmieniać to zdjęcie siedem razy w tygodniu. Ale jak to mówią, jest jak jest.
Moje kaczuszki, ale wy mądrzy. Ale można to zrobić trochę inaczej. Hmm, pokażcie mi. Tak, jeśli x wynosi dwadzieścia, to w tym przypadku y będzie wynosić czterdzieści. Tak, czterdzieści. Tak jak osiem lat temu. Tak, to tutaj. Zgadza się. O mój Boże, wciąż wszystko pamiętam.
Wygląda na to, że przesadziła z zadaniami domowymi.
A ty co, patrz, jesteśmy najlepsi, na pewno dostaniemy piątki.
Słuchajcie, skoro niania śpi, może wykorzystamy ten moment i przypomnimy jej jej czasy szkolne.
Ale jej zdjęcia nie ma na tablicy honorowej, nie ma gdzie dorysować wąsów.
Co masz na myśli? Jest lepszy wariant niż samo zdjęcie.
O, dzieciaczki, jestem taka zmęczona. O, jak zrobiliście zadanie?
Tak.
Bardzo dobrze, pójdę wam zrobić kakao, a wy odpoczywajcie.
Eee,
No i taki żart to ja rozumiem.
Idzie tu, mamy przechlapane!
Żartujecie? To śmieszne. Idę do szpitala.
Wspaniale, co za wytrzymały człowiek.
Więc, jaki jest klucz do sukcesu?
Szczęście?
Na szczęście liczą tylko głupcy.
No więc jaki jest klucz?
Oczywiście, że dyscyplina. Tylko dobry trening pomoże wam osiągnąć sukces. No, albo będziecie mieli chociaż cień szansy.
Dlaczego to zrobiłaś? Jest lodowata!
Konieczne jest połączenie treningu mózgu z treningiem sportowym. Ja wam pomogę odnaleźć prawdę życiową.
Zastanawiam się, czy sama hartujesz się takimi metodami?
Oczywiście, a jak niby inaczej?
Jakoś w to nie wierzę.
Za mną! Teraz do roboty!
To właśnie nazywam kamienną damą.
To nie jest dama, to prawdziwy facet.
Naprawdę nie wywnioskowaliście tego wcześniej po jabłku Adama?
Chyba się zakochałem.
O, chłopak ma dość.
Tak, kochani, co tak siedzicie? Chcecie spalić trochę tłuszczu po obiedzie? Wyjdźmy na zewnątrz, świeże powietrze jest dobre dla rosnącego organizmu.
Rosnącego? Czy to oznacza, że Bogdan może być jeszcze większy?
Lepiej byłoby rozwinąć twój mózg. To właśnie by się naprawdę przydało.
A mi się podoba. Pograjmy w piłkę.
A few moments later.
Tak, dzieci, w co będziemy grać? W jadalne, niejadalne?
A nie mamy siedmiu lat.
O, racja, co to ja gadam?
Chodźcie, zagramy w zbijaka!
A, a, a co to jest?
Nie znasz zasad? Jedna osoba staje w kręgu, a pozostali próbują ją uderzyć piłką. Ty pierwsza, wchodź do kręgu!
Bogdan, co ty robisz? Czy chcesz, żeby nasza niania zgodziła się na ochotnika, abyśmy rzucali w nią piłką?
Nicole, ś. Jakoś nie rozumiem tych waszych młodzieżowych gier. Teraz moja kolej?
Oj nie!
Ja tam już nie chcę.
Było fajnie, wygrałaś.
Oj tam, grajmy dalej!
Wygląda na to, że nie oddycha.
Czy my pójdziemy do więzienia?
Nie mogę iść do więzienia, jestem zbyt przystojny!
Aaaa! Mięczaki! Co? Wchodzicie tak bez pukania! A co jakbym była cała goła?
A dlaczego miałabyś chodzić nago w czyimś domu?
Może bym się opalała?
W pokoju?
Tak, czego chcecie?
Mamy dość siedzenia w domu, chcemy iść na spacer na świeżym powietrzu.
Właśnie, świeże powietrze.
A few moments later.
Szczerze mówiąc, nie tak wyobrażaliśmy sobie odpoczynek na świeżym powietrzu.
Nie podoba ci się coś? Zaraz będę kazała ci przycinać trawnik nożyczkami do paznokci i pamiętaj, jak nie będzie równiutko!
Przypominam, że jesteś nianią, a my nie jesteśmy niewolnikami.
Dość gadania! Pracować dalej! Albo powiem twojej matce, że ukradłeś pieniądze z mojej torby!
Ale to nieprawda.
A kogo to obchodzi? Fu! Co ty mi tu za łajno przyniosłaś? Tego się nie da pić!
Musisz mi wybaczyć. Trudno zrobić pyszny koktajl z soku pomidorowego i oleju rybnego.
Wszyscy won stąd! A kysz, a kysz, a kysz! Ale ty, chłopcze, zostajesz!
Hej, proszę, nie zostawiajcie mnie!
Bogdan, przykro mi, każdy odpowiada za siebie.
Nie!
Co to był za sen? Kurczę, jeśli ktoś to teraz zobaczy, to będzie wielki obciach. Za trzecim razem już nikt mi nie uwierzy, że po prostu rozlałem tu kolę.
Żeńka, dlaczego nie śpisz? Biedactwo, musiałeś śnić o morzu.
Proszę, nie mów nikomu! Będą mnie dręczyć do końca życia!
Nie martw się, zdarza się. To nic, to bzdura. Właściwie mam poważniejsze problemy. Mam, że tak powiem, większe niespodzianki w innych kolorach.
Fu, a więc to dlatego tak cały czas śmierdzi!
Posprzątam wszystko, nie martw się, jakby ktoś pytał, powiem, że to ja.
Fu, co tak śmierdzi?
Eee, niania się zsikała.
Niania, niania.
Mówię wam prawdę!
Co? No to teraz odwaliłem! W mordę! Jeśli ktoś to zobaczy, mam przerąbane! Nikt nie uwierzy, że miałem koszmar.
Co tu się dzieje? Ty co, zlałeś się w łóżko?
Czemu krzyczycie?
Właśnie zaczynałem śnić o dziewczynie moich marzeń.
Co ty pokazujesz? Nie powiesz im, że zlałeś się w łóżko? <laughs> Boki zrywać! <laughs>
Żeńka, nie musisz nawet jechać nad morze. Wystarczy, że położysz się do łóżka, a pojawi się pod tobą.
Nie ma w tym nic śmiesznego! W wojsku zamknęliby cię za to do izolatki!
Nie jesteśmy w wojsku!
Ale muszę cię ukarać, Żeńka!
Jeden chłopiec zmoczył się jak nic. Chłopak po prostu sobie śnił. Śniło mu się to, śniło mu się morze, aż tu całkiem nagle zmoczył całe łoże.
Dobrze, dzieciaczki, wyłączcie telefony i idźcie spać!
Ale jest jeszcze zbyt wcześnie!
Co więcej, boję się spać obok Żeni po pewnej sytuacji.
Ha, ha, ha! Dobrze, bój się! Miej nadzieję, że to może być najgorsza rzecz, jaką ci zrobię, kiedy będziesz spała.
Dobrze, już! Ja czytałam, że nie można zmuszać dzieci do snu. Jeśli chcecie jeszcze posiedzieć, to dobrze, posiedźcie. Ale proszę, tylko nie za długo, bo muszę wrócić do domu. Czeka tam na mnie mój chłopak. Pójdziemy na randkę. Pierwszy raz od trzydziestu lat.
A kto to jest?
No, jakby ci to powiedzieć?
Okłamaliście mnie, więc to ta dziewczyna, którą miałem się opiekować! Oszuści! Nie wstyd wam! Jak mogliście mi to zrobić?
Wstyd nam, ale cię polubiliśmy!
Zwłaszcza Bogdan.
Chcieliśmy bardzo spędzić z tobą czas.
Ach, dobra, nikomu nie powiem, no ale to był pierwszy i ostatni raz! Kontynuujemy szkolenie waszej dyscypliny! Porządek w łóżku oznacza porządek w głowie!
Dziwne przysłowie!
Waszym zadaniem jest rozłożenie łóżka, złożenie rzeczy i położenie się! Do czasu, aż zapałka wypali się do połowy. Będziemy powtarzać, aż będzie idealnie! Czas start!
Szybko, szybko, ostrożnie!
Jeszcze raz!
Ale dlaczego? Zdążyliśmy!
Jeszcze pytasz? Narożniki narzuty nie są równoległe do podłogi! Do roboty!
Dobra, Bogdan, dawaj koc, dawaj, dawaj! Kładziemy się!
A ty kim jesteś? O, wy oszukaliście mnie! Mnie! Królową dyscypliny! Królową prawdy i porządku! Oj, drżyjcie! Teraz na pewno nigdzie stąd nie pójdę!
Nie! trzy, dwa, jeden, zero. Jesteście na kanale Miss Nicole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić. A my uciekamy! Pa, pa!
Pa, pa!